Rosjanie, myślę, że te najbliższe tygodnie będą chcieli jednak przedłużać, dlatego że są w ofensywie, umacniają się i chcą wyrwać ile się da, jeżeli chodzi o terytorium ukraińskie, po to, żeby te warunki ewentualnych ustaleń zmieniać w czasie po prostu rzeczywistym na placu boju. To też im pewnie zależy na tym, żeby trochę je przeciągnąć. Więc te grupy robocze, o których my powiedziałeś, które się zwołają, prawda, za tydzień, za dwa, muszą się spotkać, poznać, ponegocjować, umówić się na kolejne spotkanie, to odsuwa ten proces na kolejne dni i tygodnie.
Mhm.
I wiemy, że administracja dzisiaj amerykańska mówi o tych stu, stu osiemdziesięciu dniach, to jest niejasne, natomiast chcą mieć to pewnie na wiosnę, a Rosjanie czują krew, mówiąc krótko. I chcą ten moment, to okno możliwości wykorzystać, zwłaszcza że gdyby się okazało, że ta pomoc przestaje płynąć, że Ukraińcy mają problemy. Wiemy, że mają problemy z obroną przeciwpowietrzną i miasta mogą być coraz bardziej narażone na ataki. Widzimy, że w rosyjskim stylu negocjacjom w Rijadzie towarzyszyły wzmożone ataki na Ukrainę. Jeżeli to połączymy jednocześnie, prawda, z komunikatami amerykańskimi, to wychodzi no, niezwykły obraz zupełnie, że z jednej strony mamy komunikat, w którym zgłaszamy wolę pokoju i długotrwałego pokoju, z drugiej strony bombardujemy ukraińskie miasta o wiele mocniej niż dotychczas.